Szufla! Ja się nazywam Buba i witam was w kolejnym odcinku moich porąbanych przygód. W tym odcinku nie zobaczycie tego, co widzicie tutaj, ale zobaczycie to w następnym odcinku. A mianowicie, znaczy, co ja chciałem? Tematów jest tak dużo, że ja papier i generalnie najbliższy film pokażę wam drogę do miejsca, w którym jesteśmy i chyba to będzie nowa po prostu metodyka pracy kanału Buba Montuje, czyli pokazywanie update'ów. Ciężko jest ugryźć to w jakiś jeden klamrowy wątek, więc po prostu musimy lecieć non-stop. Więc życzę miłego oglądania i widzimy się chyba na końcu, chyba że będą voice-overy. Czołóweczka!
Stachu?
Nie, nie wie.
Dlaczego? Bagno.
To jest amelinowe!
Dawaj, Marek, to już się kameruje!
Nie skacz!
Idź stąd! Ale urwał!
To jest śmiech też na sali.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Witam was serdecznie, moi przyjaciele, na tym skromnym kanale, na którym już myślałem, że nie uda mi się zrobić dla was filmu, bo coś się niestety zepsuło z moim zdrowiem i naprawdę miałem ciężki tydzień, także się zastanawiałem, czy to nie jest koniec imprezy. Niemniej jednak, życie samo pisze scenariusze i tym razem napisało nam ponownie piękny scenariusz polegający na naprawianiu golfa, bo znowu rozwaliłem miskę olejową. Prawdę powiedziawszy, jestem załamany tym, że muszę to zrobić, no ale z drugiej strony nazwijmy to szansą na... Nie wiem na co. Nie umiem sam siebie zmotywować i wytłumaczyć sobie, dlaczego to ma być fajne. No ale może po prostu tak miało być. Częstsze wymiany oleju czy coś. Bierzemy się do roboty. Jak ostatnio się to zdarzyło, to tego nie nagrałem, więc teraz będzie okazja. Jak zwykle jest ciemno. Ja sobie co prawda kupiłem fajną latarkę, ale nie mogę jej znaleźć. Więc no film będzie przepiękny, podejrzewam. Będzie pełen pięknych przebitek, widoki po prostu non-stop.
Somebody kill me!
Więc tak, lecimy. Nie wiem, czy to widać, jak zajebiście zapadł się lewarek, ale zasadniczo stabilne podłoże to podstawa. Ogólnie super, bo wziąłem felgę, żeby położyć na auto i jakieś gówno, znaczy woda w niej była i na szczęście nalało mi wszędzie. I pewnie tego nie było nawet widać na kamerze. Ale no, prezentacja. Super sprawa! Fajne życie! YouTuberów, kurwa! Inaczej to zrobimy. Ja pierdolę, ale ją rozjebało. Nie wiem, czy widzicie, jak ją rozjebało. Ale ogólnie Dobra. Oczywiście kamera musiała paść. Oczywiście kamera musiała paść, jak dokręcałem filtr, ale już dokręciłem. Powiem wam szczerze, że jakby umiejętność naprawienia sobie samemu samochodu to jest błogosławieństwo i przekleństwo w jednym. Bo kurwa, no jakbym nie umiał, nawet sobie nie wyobrażam, co by było, jakbym nie umiał, ale przynajmniej bym do 21:30, 48 nie siedział pod samochodem, a tak to muszę. No ale jeszcze chwilę poczekamy, aż ten pieprzony silikon sobie przeschnie, zalewamy to olejem i można wracać na chatę. Dobrze, cieszę się, że tą pieprzoną miskę mamy już z bani, a teraz w sumie to wam troszkę poopowiadam. Oczywiście to, co wam mówiłem wcześniej, że bak siada plug and play, jest nieprawdą i musimy prawdopodobnie przerobić bak. No wyszło jak wyszło, życie non-stop. Tak, więc to w kwestii baku. Początkowo zakładałem wycięcie tutaj takiego albo po tej stronie, albo po tej stronie takiego wycięcia, ale jak sobie teraz na to patrzę, chyba najrozsądniej będzie ten bak po prostu wziąć i zwęzić. I go jebnąć na pół i go zespawać węższy. Wszystko kurwa przez te rury, kurde bela no. No ale dobra, no wyszło jak wyszło. Trzeba było wziąć albo mniejszy, albo inkszy. Poza tym cały czas knuję nad pompą oleju, bo tak, ogólnie miska wróciła od Filipka z planowania, nie wiem, czy to już mówiłem, teraz wam pokażę. Miska jest splanowana. Aaaa! <laughs> Dziwka mi spadła na nogę! Ale boli! Pewnie zaraz dopiero zacznie. Kurwa, jakbym miał mało pojanych problemów, to teraz mi kurwa miska na nogę spadła. Ja pierdolę, nawet nie chcę tam zaglądać. Chuj. <laughs> Leż kurwo. Miskę mamy splanowaną. Przerobiłem też smoka na trochę większe fi i nie byłem w stanie zgiąć tej rury, więc oczywiście zrobiłem pajkata. Mamy splanowaną powierzchnię pompy oleju, w sensie kawałeczek pompy oleju, bo była wytarta na maksa. Wiele ludzi mi mówiło, że to może nie być najlepszy pomysł, ale przekonamy się czasem. Kolejne rzeczy są takie, że trwają rozmowy z BC Racing oraz trwają rozmowy z Sims Legit Garage, że ze Stanów Zjednoczonych na temat zawieszenia i wału. O ja tak mnie boli. Ale jeszcze wydarzyła się super rzecz, ale dajcie mi chwilę na odsapnięcie, bo zaraz się zesram z bólu.
A, jaki ból! Jakby mi kto piwo bezalkoholowe do gęby lał. A!
20 minutes later.
Dobra, lekko mi się chce żygać z bólu, ale już jest trochę lepiej. Ostatnią rzeczą, która jest fajna, znaczy wiele jest fajnych rzeczy, ale jedną z fajniejszych rzeczy jest to, że pan Grzesiu ze sklepu sidowski.com zrobił mi pewną niespodziankę i możecie mi wierzyć lub nie, ale to nie jest w ogóle udawane. Tutaj zresztą mogę wam dać fragment z Instastory, jak to wyglądało. Wziął i po prostu wysłał mi felgi, żebym miał je jak przymierzyć do auta. Po prostu. Nawet mnie nie uprzedził, tylko mi to po prostu wysłał po to, żebym mógł robić dalej to, co robię. Wyglądało właśnie w ten sposób, że odkryłem pod drzwiami po prostu paczkę, bez uprzedzenia mi o tym powiedział i możemy spróbować przymierzyć to koło w sumie do BM. Będzie fajnie. To ja po nie pójdę, bo oto jest i ono. Generalnie ludzie z Instagrama już te koła widzieli, ale nie widzę. O, trzeba odciąć tą rurkę z Dobra. Zdejmę to gówno, bo mi będzie łatwiej nawet przymierzyć. Ale zajebiście wygląda. I co lepsze, wychodzi na to, że tu mniejszej niż osiemnastki nie założymy nawet z racji układu zawieszenia. Bo tam... Zresztą wam pokażę, k***a. Nawet nie hamulce, co ramię wahacza jest bardzo blisko. No jakby to tak siadło, to powiem wam, byłoby wpyte. No dobra, ale już trochę czasu minęło. Mam nadzieję, że ten silikon tam wysechł, chociaż jest trochę zimno. My mu daliśmy zaledwie godzinę. Nie wiem, trochę chyba za mało. Zobaczymy, czy na końcówce tego związał coś. Chuj związał. No to trzeba jechać na chatę busem. Trudno. Krótki, chodź. Chodź, myszko. Jedziemy busem na chatę. Dawaj tutaj. No. Dawaj. Super. No. Pięknie. Bomba. Super. Tak jest, piesku. Na razie, przyjacielu. Musimy działać błyskawicznie. Przyjechała odsiecz. Tak naprawdę nie wiem, kto to jest. Wiem tylko tyle, że oglądałem Buba Montuje, więc zaraz się przekonamy. Czy Bubę montuje? Oglądałem normalni ludzie. Na pewno chyba. Na pewno chyba... Nie wiem. Chciałem powiedzieć, tutaj zero reżyserowanych scen. Sorry za bajzel, sorry taka nieuczesana. Zacznijmy od klasyki gatunku. Proszę zobaczyć, proszę się przekonać, z czym to się je. Chuj, zaraz się dowiecie, co trzeba zrobić. Zaraz będziemy spawać.
Wszystko będziemy wiedzieć.
Non-stop. Dobrze, po przegadaniu jakieś półtora godziny o dupie Maryny, w końcu bierzemy się do roboty.
Kolegi są w końcu gotowi, odpowiednio nastawieni psychicznie. A my idziemy uciąć tego pana. Miał kurde bagno. Ogólnie się okazało, że tu są dwa powroty, ale cytując klasykę,
Powrotów nie będzie.
znaczy będzie jeden. Jeden wyjemy, tak. Bunkrów nie ma. Panowie, jestem wam niesamowicie wdzięczny. Tak już na poważnie, bez głupich żartów. Gdyby nie tutaj ingerencja panów w dniu dzisiejszym, to ja nie wiem, co by było. Proszę bardzo się zapoznać. Nie wiem, czy wolicie być osobiście pokazani. Ja jako zarząd Buba Montuje SA chciałem Państwu bardzo podziękować z tego miejsca. Uścisk faktem nie mokry, ale no robiłem co mogłem.
Jeszcze będzie kiedyś mokry. <laughs>
Oj, wypadło mi. No, więc fajnie. A nie wiem, kiedy zajmiemy się wsadzeniem tego do samochodu, ale na pewno będzie dobrze chyba. Więc na dzień dzisiejszy żegnamy się z Państwem i do przysłowiowego zobaczenia. Dobranoc. Dobra, widzimy się w dniu następnym, moi kochani. Wczoraj chłopaki bardzo mi pomogli. Czy ja mam czysty obiektyw? Oczywiście, że nie. Wczoraj chłopaki bardzo mi pomogli, przerabiając bak. Dzisiaj zajmiemy się pewną rzeczą, która jest związana, w sensie no ogólnie kontynuacja tematu tego baku, ale jeszcze po drodze mamy temat rozwiązania problemu wału napędowego. I żeby go rozwiązać, muszę zdemontować starą końcóweczkę wału. Może tu wam dam przebitkę, o co chodzi. I problem jest taki, że używałem klucza nastawnego, bo tam jest nakrętka 50 i proszę ja was, jest taki malutki problemik, że ten klucz się wyginął. No i teraz problem klucza można rozwiązać na dwa sposoby. Albo kupić klucz, albo go zrobić. Jesteśmy na kanale Buba Montuje. Więc chyba odpowiedzi na pytania, którą z dwóch opcji wybrałem, można się domyślać.
Ja pierdolę. Udało się. Dobra, wał ogarnięty, zdjęcia wysłane do chłopaków z Seems Legit Garage. A teraz idziemy po mój przymiar i będziemy sobie mierzyć rurę non-stop. Jest przymiar? Chodź przymiarze. Teraz cię przymierzę. Dobra, ustawiamy bak. Dobra, już swoje wiem. Jedziemy z tematem. Nie pamiętam na którym filmie, ale na jednym robiłem coś spawałem na szybie i pytaliście mnie: Buba, dlaczego spawasz na szybie? I teraz mam okazję odpowiedzieć, bo jest to jedna z najprostszych, w sensie najpłaskszych rzeczy, jakie mam. I to jest jedyny powód, dla którego używam szyby. Zagadka rozwikłana, co? Pora przymierzyć i pasuje dobrze.
Witajcie moi kochani w dniu kolejnym. Powiem wam szczerze, już nie wiem, o czym są te filmy, ale wiem, że po prostu regularnie robimy coś do przodu. No i tak musi być. Dzisiaj postanowiłem zająć się miską olejową i w zasadzie to będzie, mam nadzieję, że moment, kiedy już ją będziemy mogli założyć. Na to liczę. Ze śmiesznych rzeczy to przyjechałem tu o 11 i do godziny prawie 16 zrobiłem jedno wielkie gówno, bo troszkę posprzątałem i nagrałem jednego TikToka. Bo se właśnie przymierzałem pokrywę i taki śmieszek jestem ogólnie, XD.
I taki jest śmieszek.
I non stop. I sobie patrzyłem, jak to będzie wyglądało i prawdę powiedziawszy, wydaje mi się, że lepiej z tą pokrywą będzie wyglądał ten motor, aniżeli jakieś tam kombinowanie z lakierowaniem pierdół. Zadanie na teraz. Musimy przerobić miskę olejową, bo już wam pokazuję, o co chodzi. Tą sukę, co mi spadła na palec na początku tego odcinka. Chyba nie jest złamany, ale tak mnie bolał, że ja pierdolę. Dobra, i ogólnie musimy zrobić coś takiego, że zastosujemy takie zawiasiki. Może te większe, może te mniejsze, ale zadanie ich będzie takie samo. Będą służyły jako pewnego rodzaju śluzy uniemożliwiające olejowi odpłynięcie od smoka. I to jest zadanie na teraz. No bo tak, jak to pewnie ładnie widać, pod spodem na motorze jest jeszcze stara pompa oleju. W uproszczeniu ta pompa wygląda tak. Czyli jest sobie zębatka, tutaj są takie dwie takie gówna i w oryginale w M113 tak wygląda smok. Skierowany trochę do przodu, miska przednia, wiadomo. Ja kupiłem pompę z diesla, która miała w sobie taki element, który to wszystko odsadzał i był taki smok. Element wygląda w ten sposób i ogólnie kształtem przypomina tamten, aczkolwiek z drugiej strony ma coś takiego i przede wszystkim smok nie jest w jednej części, a tutaj jest taki reduktor, nie wiem czego, no plastikowy element, który w trakcie spawania, próby przespawania smoka mógłby się zwyczajnie stopić, dlatego postanowiłem to zrobić w ten sposób i smok jest oddzielnym elementem całej pompy. Tu mamy wyspawanego nowego smoka z grubszej rurki. Ja początkowo chciałem to giąć, tam były różne próby, ale ostatecznie zdecydowałem się na większe fi rury i dlatego jest nowa rura, nowy smok i tak dalej. I teraz trzeba to złożyć do kupy, no i zobaczyć, gdzie wypada ten smok. Wtedy trzeba będzie podwiesić silnik, zdemontować sanki, założyć miskę od spodu i wtedy zobaczymy w ogóle, gdzie ten smok wypada. I dlatego chciałem zrobić sobie od spodu rewizję, żeby móc zobaczyć, gdzie uciąć tego smoka. Nie, ostatecznie nie wycięliśmy dziury w misce. To generalnie można zacząć od tego, żebyśmy ten silnik podwiesili.
Yeah! Rurka się znajdzie tu. Dobra, już niemalże standardem na tym kanale stało się używanie do wszystkiego poziomicy laserowej. Tak jest i w tym przypadku. Ustawiłem sobie 14 cm na końcu rurki, bo zmierzyłem, że w misce wewnątrz jest 14,5 cm, czyli postaramy się to uciąć tak, że będzie pół centymetra luzu. No i tyle. No ale przymierzmy to chociaż. Dobra, ogólnie teraz tak, bo mnie tu nie było 24 godziny, ale udajemy w montażu, że k***a, jesteśmy ujęcie po ujęciu. Na poprzednim chyba k***a, jest pokazane, jak jest skończony smok, a teraz przy użyciu mojego super iPhone'a z pobitymi obiektywami sprawdzimy, jak wypada smok w misce. I plan jest taki, że po prostu wsadzę iPhone'a do miski z latarką i zobaczymy na nagraniu, co się dzieje, więc sekunda. Okej. Pierdolę. Na chuj, to takie ciężkie zrobię. Dobra. Jak sami Państwo widzą, mamy tak, że nie zahaczamy o nic smokiem, ale by się przydało wiedzieć, ile smok powinien być nad lustrem oleju, więc trzeba to ustalić i trzeba go troszkę chyba skrócić. Trzeba chlasnąć. Ogólnie zauważyłem, że czego bym nie miał, to zawsze będę marudził. I teraz mam wszystko, co potrzebuję, mam piłę, mam różne takie rzeczy, ale i tak w głowie jest takie, kurde no, że też nie mam tego w jednym pomieszczeniu. Tak źle i tak niedobrze. No to się wyjaśniło, trzeba flexem.
Dobra, ogólnie nie mam pojęcia, czy to ma jakikolwiek ciąg przyczynowo-skutkowy, ale trzeba się brać za miskę. Miska jest taka, że przez te super próby szczelności z Filipem jest cała zardzewiała. Mam piaskarkę, nigdy jej nie używałem, więc pora ją przetestować. Chyba jest mokry piasek.
346 minutes later.
Dobra, chujowo, chujowo, ale wypiaskowany, idziemy spawać. Miałem mokry piasek i dlatego szło to jak takiej pani w deszcz, ale nieważne. Ogólnie, moi drodzy, teraz trzeba zastosować zawiasy, żeby zrobić tutaj takie zawiasy, które jakby będą kierowały nam, będą powodować, że olej nie będzie sobie chciał spływać na boki. A nawet jeżeli będzie chciał, no to będzie blokowany właśnie przez te zawiasy, bo będą one tworzyły jakąś taką formę zaworów. I muszę to przekminić. Widzę, że tu jeszcze zostało trochę piachu. To bo silnik nie lubi piachu.
Co ty gadasz?
Ale jebałem. Zadowolony. Kurwa, ale cacy. Non stop. Dobrze. Jesteśmy już bardzo blisko końca w kwestii tej miski i gdyby nie bagnet, jutro wiózłbym to na proszek. Jeszcze się zastanawiam, czy to mocować na stałe, czy może w jakiś sposób zrobić to ściągalne, ale no nie wiem. Tak, a bagnet niestety będzie lekkim wyzwaniem, bo prawdopodobnie lustro oleju będzie trochę wyżej niż mi się wydawało i I tyle tej materii. A jeszcze cały czas gadam z moim kolegą Piotrkiem, który już niedługo tu przyjedzie i on mi zadaje k***a non-stop jakieś pytania. A ile chcesz mieć k***a wtyczek? A jakie chcesz mieć krótce? A jak chcesz poprowadzić paliwo? A ja mam jedną uniwersalną odpowiedź na wszystkie jego pytania. Odpowiedź brzmi: nie wiem, kurwa Piotruś, nie wiem, kurwa zarobiony jestem, Piotruś, nie mam bladego pojęcia, jak to ma wyglądać, skąd ja mam znać odpowiedź. Trudny ten tuning jebany. Dobra, do widzenia na dzień dzisiejszy. Żegnam się z państwem. Do widzenia. Nie tak miało być, miało zgasnąć całkiem to światło. Dobra, elo. Kolejny dzień, kolejne szanse. Ja już się pogubiłem trochę w opowiadaniu i na wszelki wypadek nagram to tak, żeby dało się to przeciąć bez tej gadki. Ale jak trzeba, to użyjemy. Tak będzie się prezentowało nasze podejście pod bagnet. Ogólnie to, co tu jest tu włożone, to jest uszczelka z oryginalnej miski. Wytoczyłem to na wiertarce, już nawet nie chciało mi się to nagrywać. To jest nakrętka M18 rozwiercona na 20, przyspawana do rurki i teraz tą rurkę damy tutaj, a w tą uszczelkę wsadzimy później, mam nadzieję, seryjny bagnet z M113. Więc generalnie taki jest to plan, tylko teraz muszę jeszcze to dopasować, żeby to tutaj miało swoje odpowiednie miejsce, więc to trzeba zrobić. Dobra, nieważne, jakoś tak to trzeba przymontować tutaj. Pewnie Państwo nic nie widzą, ale zaraz wszystko będzie jasne. Dobra, nie wiem, czy to było widać, ale tak się prezentuje nasze miejsce na bagnet. Tu wchodzi ta seryjna uszczeleczka i będziemy mogli sobie tutaj już wyjść dowolnie jakimś tam bagnetem. Zrobiłem to w ten sposób, żeby móc to oddać do proszku jak najszybciej, bo jeszcze nie mam bagnetu, a bez tego robota stała. A w ten sposób no to mamy to i już przyjdzie proszek i będzie git. Jedyne, co oczywiście musiało pójść nie tak, to to, że nie wziąłem ze sobą korka spustowego, który mi wytoczył mój jeden z widzów i jestem trochę zły, no bo to blokuje robotę, no ale trudno. Jutro to przywiozę, może to zespawam z samego rana i już miska będzie skończona. I już wtedy powinno być wszystko dobrze chyba.
24 hours later.
Dobra, ostatnie co zostało to wspawać korek. Jest już kolejny dzień, bo ja wczoraj go zapomniałem, tak to byśmy to mieli gotowe, a tak to muszę to zrobić teraz, więc lecę na pełnej pi...
Dobra, to jest gotowe na proszek już. Jedziemy na proch, non stop. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Kochani, koniec, bo to było w szybkiej przerwie w pracy, więc koniec. Na dziś koniec. Dobra kochani, na tym kończy się ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, no to dajcie o tym znać w komentarzu, łapkujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał i tak dalej. Ci, którzy oglądają mnie na Instagramie, na którego serdecznie zapraszam, widzieli już to, co zrobiliśmy dalej. Nawet widzieli, że odpaliliśmy motor. Dlatego warto jest obserwować na Insta, ale niemniej jednak to się ukaże też w następnych odcinkach Porąbanych Przygód, przyjaciele, więc bądźcie na bieżąco z nami. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.